Witajcie, jestem właśnie prosto po regulacji wrzecionka 500 luzu. Co to oznacza? Oznacza to tutaj, że mamy miejsca, że wrzeciono obraca się zupełnie swobodnie, nie dotyka i że mamy 5 setek luzu w tym miejscu. Tutaj nóż dolny i cylinder mają w tej chwili styk po wypełnieniu luki 500. Natomiast ta luka jest tak ustawiona, że tutaj w żaden sposób nie niszczy nam tego metalu, który ma grubość 0,05 mm, więc mamy cały czas zachowaną szczelinę. Natomiast wrzeciono pracuje bezstykowo. Nasza trawa ma grubość powyżej 0,1 mm, czasami są to trawy, nawet mają 0,3 mm. Kartka ma 0,1 mm, więc nasza trawa jest grubsza. No i mamy teraz test wrzeciona na całej szerokości noża. Idealne, precyzyjne cięcie. Tutaj mamy akurat 14 noży, to jest do bardzo niskiego koszenia. Akurat kosiarka, która potrafi ciąć na wysokość 2,6 mm, w zasadzie pełna grubość noża tego dolnego. To jest wysokość koszenia trawy, nóż może jechać już bezpośrednio po tym. To zależy wszystko oczywiście od ustawienia tych rolek. Ja sobie ustawiłem rolkę na 1 cm pomiędzy tą wartością rolki przedniej a tylnej. Mamy 1 cm tutaj, także tutaj będziemy kosili na 1 cm na razie. Natomiast cały film miał na celu pokazać, że takim szczelinomierzem, do odpowiednio dobranym, tutaj mamy dosyć dużo różnych grubości, natomiast to wrzeciono wyregulowałem na 0,05 mm. Nie ma styku, tnie trawę, jak widzieliście na przykładzie kartki, no dosyć precyzyjnie. A to jest mój ulubiony dźwięk. Raz jeszcze na koniec filmu. W każdym miejscu, przepraszam, w każdym miejscu, czy to początek, czy koniec, idealna długość 5 setek. Nóż jest nowiutki, a cylinder jest naostrzony. To wszystko.